Czas na wielkie emocje, bo finał wydarzenia Must Be The Music pod patronatem Radia ZET już za nami. W ten piątkowy wieczór mieliśmy okazję poznać zwycięzców dwunastej edycji, którzy dostarczyli nam niezapomnianych wrażeń, doskonałej zabawy oraz podziwu dla wyjątkowego talentu uczestników. Zgromadzeni widzowie podjęli decyzję i ogłosili triumfatorów. Pierwsze miejsce w tej edycji zajęli Matylda Żyra i Maksymilian Duda, czyli duet występujący pod nazwą Alien x Majtis. To dynamiczny zespół prosto z Bielska-Białej, składający się z Mateusza Przechrzty i Dawida Falendy, którzy od samego początku swoich działań przyciągnęli uwagę wielu fanów. Na drugim miejscu uplasował się zespół Kuba i Kuba, a trzecie miejsce zajmował Karol Bonawentura Mieliński. Zwycięzcy, odbierając nagrodę, nie ukrywali swoich wzruszeń. Matylda żartobliwie komentowała, że nie ma nic lepszego niż dostanie tak świetnego feedbacku na to, co się robi w życiu. Mówiąc o swoich planach, stwierdzili, że po obudzeniu się za rok już nie będą w stanie uwierzyć w zdobyty sukces. Uczestnicy, w rozmowie z portalem Polsat kropka P L, ukazali swoje radości i plany na przyszłość. Alien x Majtis to zespół, który zdobywa coraz większą popularność z powodzeniem łącząc elektronikę z rapem i śpiewem. Ich styl, oparty na emocjonalnych tekstach i charakterystycznym brzmieniu, przynosi im sukcesy nie tylko na scenie, lecz również w mediach społecznościowych, gdzie ich obecność jest doceniana. Dawid Falendy, znany jako Alien, ma za sobą doświadczenie w tańcu breakdance, a teraz rozwija swoje umiejętności jako nauczyciel tańca. Jego partner, Matylda, jest studentką analityki gospodarczej i w tym roku kończy studia licencjackie. Ich hity Ona ma, V I P i Tajfun osiągnęły status złotej płyty, a ich debiutancki album, który pojawił się w sprzedaży na początku dwa tysiące pięćdziesiątego roku, uplasował się na czwartym miejscu listy sprzedaży Olis. Utwór Tylko Ty zadebiutował na antenie ogólnopolskiego radia, co również przyniosło im dodatkowy rozgłos. Zespół intensywnie działa w internecie, regularnie prowadząc transmisje na żywo i angażując swoich fanów w różne akcje charytatywne, z których część dochodów trafi na pomoc dla chorych dzieci. Ich ostatnie koncerty odbyły się w różnych miastach Polski, w Sosnowcu, Poznaniu, Bydgoszczy oraz w pierwszym zagranicznym występie w Anglii. Na początku roku dwa tysiące pięćdziesiątego zespół otworzył własne studio nagraniowe, a ich najnowszy singiel Skarb, wyprodukowany w kolaboracji z czterema różnymi artystami, spotkał się z ciepłym przyjęciem fanów. Sukces Alien x Majtis rośnie z dnia na dzień, a ich koncerty przyciągają zawsze tłumy. Ich autentyczność oraz pasja sprawiają, że słuchacze odnajdują w ich twórczości coś dla siebie. Rozwijają swoją markę, tworząc nie tylko muzykę, ale także angażując się w produkcję własnej linii odzieży, budując przy tym silną społeczność swoich fanów. To wszystko wskazuje, że duo ma jeszcze wiele przed sobą, a ich przyszłość zapowiada się niezwykle obiecująco. Źródło: Radio ZET, Polsat.